Siema, to ja Nieśmieszny, a to jest moja odpowiedź na diss Animationa. Nie wiem, czy Animation jesteś gotowy, ale zaczynam to. Yo, ej, Animation, to jest gay. Ej, Animation, jesteś taki słaby. Czemu? No bo ja pokonam cię w Warszawie. Yo, ale dobra, do rzeczy, bo jeszcze nikt twoich zarzutów w moją stronę nie zaprzeczył. Mówisz, że wybijam się na cyborg, ej? I to nieprawda, znaczy to prawda, ale wynająłem sobie kokarda, a ty jesteś taki sprytny kolego. To czemu twoja regularność jest mniejsza od mojego, małego? U. Ej, ty wrzucasz raz na pół roku, a ja codziennie, ej. Ja robię sobie nie rzeczy z błędami, czy nie bezmiennie, ej. A ty co? Jesteś taki gruby, że zejdę cię zo. Ho, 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 ho. Mówisz, że tylko zależy na pieniądzach, to nieprawda, ziomek. I dawno oddałem na akcję charytatywną złotóweczkę. A ty brudy na niej masz w teczce? W teczce? Mówisz, że nie zdążyłem z oryginalnego podkładu. To nieprawda. Oznaczyłem, znaczy pokazałbym to, ale nie mogę, bo usunąłem ten film, bo się boję pozwu. Ej. Dexy, Sagi i Peter są gorsi niż stali, ponieważ brali procenty, a ty jesteś słoiku zamknięty, yo. I chcę powiedzieć, że nie masz racji. Spadam, idę kupić se jedzenie z filmu o Cyborg, czyż nie mam racji? Dzień.